Świętujemy dzisiaj w Muzeum imienia Johanna Gottfrieda Herdera w Morągu, a świętujemy Dzień Przewodnika.
Dzisiaj spotykamy się w naszym muzeum z okazji Dnia Przewodnika. To jest takie święto, które dotyczy również muzealników, bo bardzo dużo z nas oprowadza po wystawach, więc jesteśmy też przewodnikami, co prawda mniejszymi niż przewodnicy po regionie, jak na przykład pani Magdalena, która jest dzisiaj z nami, która jest przewodnikiem po Warmii i Mazurach. Także świętujemy taki rodzaj kontaktu ze zwiedzającym, gdzie zwiedzający może zadać pytanie, może dowiedzieć się trochę więcej niż to, co jest na podpisach, bo bardzo często właśnie zwiedzający zwiedza samodzielnie wystawę i brakuje mu tych informacji, które zdobędzie wtedy, kiedy ma kontakt z przewodnikiem, więc my bardzo sobie cenimy właśnie takie spotkanie. Jest to dla nas święto, tym bardziej, że szykujemy się do remontu, więc niedługo nasze muzeum będzie zamknięte. Jest to dla nas takie podsumowanie tego okresu przedremontowego. Jesteśmy na wystawie rzeźby ludowej, ale mamy w planach też pokazanie tego, co nie zawsze jest dostępne przy zwykłym oprowadzaniu. Wtedy, kiedy jest duża grupa, mamy dzisiaj taką mniejsze spotkanie, czyli będziemy otwierać szafy, będziemy wąchać skrzynię. Mamy skrzynię sandałową, która przepięknie pachnie. Mamy kabinecik, który ma po prostu miliony małych szufladeczek, które są poukrywane w środku. Dopiero jak ten kabinecik otworzymy, to możemy ten sekret zobaczyć. I chcemy właśnie, żeby to było takie niezwykłe, takie wyjątkowe. A na koniec zapraszamy na kawę, herbatę, żebyśmy na spokojnie mogli jeszcze ze sobą porozmawiać, zobaczyć, jakie są potrzeby zwiedzających, co my możemy jeszcze dodatkowo powiedzieć. Także jest to dla nas naprawdę takie ważne, żeby rozwijać te kontakty właśnie z tymi, którzy chcą do nas przychodzić i posłuchać historii o regionie, o Oberlandzie, o Morągu, ale nie tylko, bo jest i tutaj trochę Warmii, jest też Johann Gottfried Herder, także jest Alfons Kułakowski. Tematów jest naprawdę bardzo dużo.
Jest to dla nas bardzo ważne, kiedy jest odzew na tego typu akcje, ponieważ ten zawód bez słuchaczy nie miałby kompletnie racji bytu, byłby zupełnie pozbawiony sensu. Więc robimy to dla odwiedzających i robimy to dla nas samych. Poznawanie historii, kultury, obcowanie z dziełami sztuki to nasza radość i esencja naszej pracy.